Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale fryzurowym. Dzisiaj mam film przeznaczony dla panien młodych. Stworzyłam dla Was taką bazę wiedzy na temat fryzur ślubnych i fryzur próbnych. Wszystko, co powinniście wiedzieć w tym temacie od momentu umawiania się na fryzurę aż po dzień ślubu. Mam dla Was bardzo dużo wskazówek i porad, także będzie dużo mięsa, będzie dużo gadania. Ja się postaram w miarę streścić, ale ten temat jest naprawdę obszerny i mogłabym spokojnie gadać 2 godziny non-stop. Oczywiście nikt by tego nie obejrzał, więc postaram się to zawrzeć w krótkich punktach, więc zaczynamy. Całą tą wiedzę, którą chcę Wam przekazać, podzieliłam na takie dwie części i pierwsza część to jest część techniczna, powiedzmy, taka ścieżka, co musicie zrobić od samego początku, od wyboru stylisty fryzur aż po dzień ślubu, krok po kroku. Natomiast druga część to będzie część już taka bardziej fryzurowa. Porozmawiamy sobie troszkę o włosach, o fryzurach. Generalnie tą część stworzyłam na podstawie Waszych podpowiedzi, bo kilka dni temu na Instagramie zadałam Wam pytanie, co chciałybyście wiedzieć w temacie fryzur ślubnych i fryzur próbnych i dostałam całkiem sporo fajnych odpowiedzi i właśnie na ich podstawie stworzyłam część tego filmu. I przy okazji właśnie zapraszam Was bardzo na Instagrama, bo ja tam bardzo często zadaję Wam pytania odnośnie tego, co będzie się działo tutaj na kanale. I tak naprawdę tworzymy ten kanał razem i te filmy na przyszłość, które planuję. Zawsze z Wami na Instagramie konsultuję, dajecie mi podpowiedzi, wybieracie co wolicie, więc jeśli chcecie mieć wkład w rozwój kanałów, to co będzie się tutaj działo, no to tutaj na dole link do Instagramu, wpadajcie, obserwujcie i na stories zawsze mamy tam jakieś wspólne planowanie. No i dobra, usiądźcie wygodnie, przygotujcie sobie coś do picia. Ja już tu kawę mam, żeby mi w gardle nie zaschło. Jedziemy z tematem fryzur ślubnych. Wyobraźcie sobie, że właśnie ustaliłyście sobie datę ślubu. Kiedy najlepiej zapisać się na fryzurę ślubną? Odpowiedź jest banalnie prosta. Od razu. Na fryzurę ślubną zapisujemy się im szybciej, tym lepiej, a nawet jeśli osoba, do której się zgłosicie, nie ma jeszcze otwartych zapisów na ten sezon, w którym będziecie brać ślub, nie szkodzi. Zapytajcie, kiedy te zapisy otwiera i potem pilnujcie tej daty, bo często jest tak, że po prostu w dniu otwarcia zapisów wszyscy piszą od razu i jest kilkadziesiąt wiadomości i nagle większość terminów schodzi, więc nie ma na co czekać. Jeśli znacie datę ślubu, piszcie od razu z zapytaniem o wolny termin. Jeśli nie macie jeszcze wybranego stylisty fryzur, no to oczywiście najpierw trzeba od tego zacząć. Tutaj najlepiej patrzeć na portfolio. Jeśli nie macie nikogo poleconego drogą pocztą pantoflową od znajomych, tak jest najlepiej, bo to już jest wtedy sprawdzona osoba. Ale jeśli nikogo takiego nie macie, no to patrzcie na zdjęcia prac. I tutaj interesują nas zdjęcia oczywiście fryzur ślubnych, stylizacji ślubnych, nie strzyżeń, nie koloryzacji, bo to, że ktoś robi świetne koloryzacje i świetne strzyżenia, to wcale nie znaczy, że on zrobi Wam wymarzoną fryzurę ślubną, a też bardzo często styliści ślubni nie pracują w salonach i nie zajmują się strzyżeniem i koloryzacją. Tutaj przykład.
Więc patrzcie po zdjęciach prac, które przedstawiają fryzury ślubne. Jeśli udało Wam się zapisać do Waszego wymarzonego stylisty fryzur ślubnych, to super. Możecie odetchnąć i na jakiś czas zapomnieć o fryzurze ślubnej, bo tak naprawdę do tematu wrócimy dopiero podczas fryzury próbnej. Natomiast zawsze dobrze jest już w międzyczasie dbać o włosy z myślą właśnie o tym, jak będą wyglądały w dniu ślubu. W zasadzie zawsze warto dbać o włosy, ale jeśli chcecie, żeby Wasza fryzura wyglądała wyjątkowo, a do tej pory nie stosowałyście jakiejś super ekstra pielęgnacji, no to warto o tym pomyśleć. Bardzo ważne, żeby włosy były w dobrym stanie, żeby nie były przesuszone, żeby końcówki ładnie wyglądały. No wiecie, po prostu ładne, zadbane włosy na takich fryzurach zawsze wygląda ładniej. To jest chyba oczywiste. Więc dbamy generalnie o włosy i uwaga, jeśli chcecie planować jakieś strzyżenia, czy jakieś takie bardziej drastyczne zabiegi, nie mówię o farbowaniu, bo to akurat nie jest aż tak, powiedzmy, istotne w tym przypadku, to robimy to przed fryzurą próbną i nie robimy tego pomiędzy fryzurą próbną i ślubem. Ponieważ może się okazać, że jeśli skrócicie włosy, wycieniujecie włosy, zrobicie coś z tą długością, to fryzura, którą zrobiliśmy w dniu próby, nie będzie wyglądało tak samo w dniu ślubu, bo te włosy się zmieniły, więc to jest bardzo istotne, żeby włosy długością były no, mniej więcej takie same. Nie mówię, że nie wolno podciąć końcówek o 2 cm, bo to jest jeszcze ok, ale raczej dobrze, żeby włosy w dniu ślubu wyglądały tak jak w dniu próby. Nie mówię oczywiście o farbowaniu, jeszcze raz wspominam, to nie robi nam problemu. Jeśli już musicie pomiędzy fryzurą próbną a ślubną wykonać coś bardziej inwazyjnego na włosach, to zawsze skonsultujcie to ze swoim stylistą fryzur i on Wam doradzi, co warto, a czego nie warto. Jeśli chodzi o fryzurę próbną, to właśnie najlepiej jest ją wykonać powiedzmy miesiąc przed ślubem, 2 miesiące przed ślubem, nie wcześniej. Dlaczego tak? Ano dlatego, że kiedy ten okres między fryzurą próbną a fryzurą ślubną jest dosyć krótki, no to tam z włosami niewiele może się zmienić, raczej nie najdzie nas na jakieś drastyczne zmiany fryzury i jesteśmy w miarę na bieżąco ze stanem włosów od właśnie między próbną a ślubną, także no, <laughs> nam jest łatwiej też wykonywać fryzurę nam stylistom, którą robiliśmy miesiąc czy 2 miesiące temu, niż taką, którą zrobiliśmy pół roku temu, ponieważ też zmieniają się nasze techniki, zmieniają się nasze produkty, my cały czas się szkolimy i ewoluujemy, więc jeśli fryzura próbna zrobiona byłaby powiedzmy 10 miesięcy przed ślubem, no to w ciągu tych 10 miesięcy naprawdę my możemy zmienić nasze techniki, nasze produkty o 180 stopni. No i nie zapewnimy Wam już takiego efektu jak na fryzurze próbnej. Zapewne w 90% przypadków ten efekt będzie lepszy, ale po to mamy próbę, żeby właśnie potem odtworzyć ją w dniu ślubu, a nie kombinować po drodze. A więc raczej właśnie polecam dosyć krótki okres między fryzurą próbną a fryzurą ślubną.
Na fryzurę próbną też ważne jest, żebyście dobrze się przygotowały. Przede wszystkim miejcie ze sobą zdjęcia swojej sukni, miejcie ze sobą zdjęcia fryzur, które Wam się podobają. Nie po to, żeby odtworzyć je w 100%, ale po to, żeby fryzjer zrozumiał styl, który Wam się podoba, styl fryzury, który mniej więcej chcecie uzyskać, jakieś Wasze inspiracje. To jest bardzo ważne, żeby lepiej się zrozumieć. Dlatego też ważne jest zdjęcie sukni ślubnej, no bo wtedy fryzjer może Wam lepiej dopasować fryzurę do stylu właśnie i sukni, i generalnie całego wesela, bo na pewno też zapyta Was o klimat wesela, o styl, czy to jest jakiś glam, czy to jest rustykalny, jakiś boho i do tego też dopasowuje się fryzurę. Przynosząc zdjęcia inspiracji, nie nastawiajcie się proszę na to, że fryzura będzie u Was wykonana, odwzorowana w 100% tak jak na zdjęciu, ponieważ to jest niemożliwe. Niemożliwe. Nie jesteście tą osobą ze zdjęcia, nie czesze Was osoba, która czesała osobę na zdjęciu. Wasze włosy się różnią. Naprawdę traktujcie inspirację jako inspirację, nie jako wzorzec, bo jest to nierealne oczekiwanie. Fryzura oczywiście może być bardzo podobna, może być zbliżona, ale stylista fryzur doradzi Wam tak, żeby zrobić tą fryzurę na Waszych włosach jak najlepiej dla Was. Jeśli chodzi o mycie włosów przed fryzurą próbną i ślubną, to już jest tak naprawdę kwestia indywidualna, bo są różne szkoły. Ja na przykład nie wyobrażam sobie czesać włosów, które nie są umyte tego samego dnia. Do mnie klientki przychodzą wyłącznie z umytymi włosami rano tego samego dnia i dokładnie wysuszonymi. One robią to same, dlatego żeby był czas, aby wilgoć odparowała w 100% z tych włosów. Włosy przed czesaniem nie mogą być ani trochę wilgotne. Ta wilgoć nie może być tam absolutnie, bo to totalnie zaburzy nam trwałość fryzury. Także u mnie klientki myją włosy same z samego rana, suszą porządnie i potem przychodzą do mnie i ja już na czystych, wysuszonych włosach tworzę ich stylizację. Natomiast wiem, że niektórzy wolą, aby te włosy myć poprzedniego dnia wieczorem. Ja tak nie robię, bo w dniu ślubu generalnie jest dużo emocji, tańczy się, człowiek się rusza, to jest impreza, więc trochę się pocimy. No ja uważam, że te włosy mogą już nie wyglądać ładnie na drugi dzień, ale tak jak mówię, są różne szkoły, jak kto woli. Natomiast jeszcze jest trzecia szkoła, czyli mycie włosów bezpośrednio przed upięciem. To jest raczej rzadko spotykane z tego, co ja się orientuję, jeśli już to w salonach typowych fryzjerskich może mieć miejsce i to jest ok. Także dopytajcie Waszego stylisty fryzur, kiedy myjemy głowę. Czy macie z tą głową umytą już przyjść, czy on się tym zajmie, jak to ma wyglądać. To jest bardzo ważne. Na fryzurę próbną fajnie też jest się odpowiednio ubrać. Założyć na przykład coś jasnego, coś może koronkowego, coś takiego, co na zdjęciach da Wam troszeczkę ten efekt, który uzyskacie w dniu ślubu. Czyli jeśli macie białą suknię, załóżcie coś białego i na zdjęciu będziecie widzieć tą Waszą fryzurę na tle białej bluzeczki czy białej sukienki. To wbrew pozorom jest dosyć istotne, bo kolory też mogą Wam zaburzyć jakby całościowy odbiór fryzury. Jeśli na przykład ktoś przychodzi w koszuli w czerwono-niebieską kratę i ma fryzurę ślubną, no to ten efekt nie będzie taki, kiedy przyjdzie na przykład w białym t-shircie, więc warto o tym pomyśleć.
Też w ogóle zachęcam Was, jeśli fryzjer sam z siebie tego nie zrobi, żeby przed próbną zapytać, jak się przygotować. Bo ja na przykład wysyłam swoim klientkom poradnik, w którym zawieram wszystkie informacje i tam im mówię, kiedy umyć włosy, jak suszyć, co nakładać, czego nie nakładać, jak się ubrać. No ale nie każdy wysyła takie informacje, więc warto po prostu dopytać samemu, żeby potem nie było jakiegoś zaskoczenia. I teraz bardzo ważna rzecz, słuchajcie, fryzura próbna to jest fryzura, którą musicie przetestować na wszelkie możliwe sposoby. Musicie sprawdzić sobie nie tylko, czy ta fryzura będzie pasowała do Was, do Waszej sukienki, czy dobrze się w niej czujecie, ale też, czy ona jest trwała. Także podkreślajcie to i ciśnijcie na to, żeby ta fryzura była utrwalona i wykończona dokładnie tak jak w dniu ślubu. Nie ma sensu robienia fryzury próbnej w momencie, kiedy powiedzmy robimy sobie tylko formę, żeby tam zobaczyć kształt, czy pasuje i tak dalej i byle jak ją podpinamy, żeby tylko była, ale żeby zobaczyć właśnie jak się zgra z sukienką. Ważne jest to, żeby utrwalić ją tak samo jak w dniu ślubu, bo my też musimy wiedzieć, czy takie utrwalenie jest wystarczające dla Waszych włosów, czy może czegoś nie trzeba będzie poprawić. To jest bardzo istotne, więc Wy te swoje upięcia testujcie tego dnia. Zwracajcie uwagę na to, jak zachowują się włosy, zwracajcie uwagę na to, czy coś Wam się nie podoba, czy macie jakieś uwagi. Zwróćcie uwagę na to, co jest na pewno fajne i co na pewno chcecie zachować i z tymi wszystkimi uwagami potem wracacie do swojego stylisty fryzur i on już wie, co ma poprawić w dniu ślubu i na co ma zwrócić uwagę. Jeśli tam w międzyczasie wychodzą jakieś takie drobne poprawki, typu powiecie na przykład, nie wiem, no chcę, żeby grzywka była troszeczkę wyżej podniesiona, albo chcę, żeby upięcie było trochę niżej, to jest coś, co bez problemu stylista fryzur Wam zrobi już na ślubnej. Natomiast jeśli uwagi są jakieś takie poważniejsze, na przykład pomyślicie sobie, a jednak chciałabym, żeby to upięcie nie było messy, tylko było gładkie, albo no nie wiem, coś takiego bardziej wiecie, co już odmienia tą fryzurę i sprawia, że ona wygląda inaczej, to warto jest przejść się na kolejną próbę, bo jednak to, że my sobie wyobrazimy coś w głowie, że będzie wyglądało lepiej, to nie zawsze oznacza, że rzeczywiście będzie wyglądało lepiej, a wręcz w wielu przypadkach wcale tak się nie sprawdza i zostajemy wtedy przy pierwszej wersji, albo po prostu stylista doradza coś od siebie. Ja w ogóle zawsze powtarzam właśnie moim pannom młodym, żeby po próbnej sobie testowały tą fryzurę, więc na przykład żeby poszły na imprezę, czy gdzieś na miasto, coś poszalały trochę, zobaczyły, jak im się fryzura trzyma. No i miewałam różne bardzo śmieszne przypadki, na przykład kiedy panna młoda szła we fryzurze próbnej na trening, na siłownię albo na bieganie, razem z ozdobą na przykład. Także dziewczyny biorą sobie to do serca, ale to jest super, bo jeśli fryzura zniesie jazdę na rowerze przez całe miasto, no to znaczy, że ona zniesie wesele bez problemu. Jeszcze tutaj, kiedy jesteśmy przy próbnej. Słuchajcie, nie bójcie się mówić fryzjerom, że coś Wam się nie podoba. To jest bardzo ważne, bo ja wiem, że są osoby, które będą siedziały przez cały czas czesania na miejscu bez słowa i my nie do końca wiemy wtedy na przykład, czy coś się podoba, czy się nie podoba, a potem wyjdą niby zadowolone, I okaże się, że jednak nie są zadowolone, bo w domu stwierdzą, że nie, że im się nie podoba, ale nie miały odwagi powiedzieć, co jest nie tak. To jest bardzo ważne, żebyście mówiły, jeśli coś Wam się nie podoba, bo to nie jest dla nas w żadnym wypadku jakaś zniewaga czy obraza, tylko nie zawsze to jest takie porozumienie, że Wy wytłumaczycie i my to rozumiemy dokładnie, czego Wy oczekujecie. Czasami się mijamy gdzieś w naszych wizjach i kiedy Wy nie mówicie, że coś Wam się nie podoba, no to my tego nie wiemy. A chętnie byśmy zrobili tak, żeby Wam to pasowało i żebyście czuły się dobrze. Więc naprawdę mówcie, kiedy widzicie, że fryzjer robi coś, co Wam się nie podoba. Ja mam taki zwyczaj, że dopytuję co chwilę klientkę, czy to Ci się podoba tak, czy to może być tak, czy w tym momencie wolisz to wyżej, to niżej. I wtedy ta komunikacja jest ułatwiona, bo nawet jeśli ktoś nie ma odwagi powiedzieć sam, no to jak ja już to z niego wyciągnę, to wtedy dowiem się, czy coś jest ewentualnie nie tak. Ale naprawdę mówię Wam, dziewczyny, nie bójcie się mówić, to jest dla Waszego dobra. Jeśli powiecie, co Wam nie pasuje, to są o wiele większe szanse, że wyjdziecie zadowolone i że będziecie szczęśliwe w dniu ślubu, że macie piękną fryzurę. Kolejna bardzo istotna kwestia, jaką chcę poruszyć, jeśli jesteśmy już przy fryzurach próbnych. Otóż jedno z pytań, jakie dostałam właśnie w odpowiedzi na Insta Stories w tym temacie, kiedy Was pytałam, co mam nagrać, brzmiało, czy fryzura próbna powinna być płatna? A jeśli tak, to o ile mniej niż fryzura ślubna? No to ja może odpowiem na to pytaniem. Dlaczego fryzura próbna miałaby być bezpłatna? Ja wręcz rozumiem sytuację, kiedy fryzura próbna jest droższa od fryzury ślubnej, ponieważ na fryzurze próbnej poświęcamy zdecydowanie więcej czasu, nie tylko na samo czesanie, ale też na wiadomości wymieniane z klientkami, na analizy tej fryzury, na doradzanie, szukanie tego stylu. To naprawdę czasami to są długie godziny. Mi się zdarza siedzieć z klientkami na Messengerze naprawdę długimi godzinami i przed próbną, i po próbnej, bo sobie analizujemy, dobieramy, szukamy, konsultujemy wnioski. Także to są naprawdę długie godziny pracy poświęcone z naszej strony na fryzurę próbną, więc ona oczywiście jest płatna. Najczęściej, i tak samo jest u mnie, fryzura próbna kosztuje tyle samo, co fryzura ślubna. Natomiast tak jak powiedziałam, ja rozumiem sytuację, kiedy fryzura próbna jest droższa od fryzury końcowej. Bywa też, że fryzura próbna jest tańsza od fryzury końcowej. To są naprawdę bardzo różnie i żadna z tych opcji nie jest gorsza. Każdy ma jakieś swoje argumenty na to, dlaczego próbna kosztuje tyle, a nie inaczej, natomiast nigdy próbna nie jest darmowa. Ja nie słyszałam jeszcze o takim przypadku i nie wydaje mi się, żeby ktoś robił darmowe próby. Tutaj jeszcze będąc przy cenach chciałabym odpowiedzieć na kolejne pytanie, a mianowicie dlaczego fryzura ślubna jest droższa od fryzury okolicznościowej. Nie zawsze tak jest. U mnie na przykład fryzura ślubna kosztuje dokładnie tyle samo, ile fryzura okolicznościowa, no bo ja zawsze mówię, że ja się staram dokładnie tak samo, nie chcę rozgraniczać tych klientek, ale bardzo dobrze rozumiem sytuację, kiedy fryzura ślubna jest droższa niż fryzura okolicznościowa.
Ponieważ jednak fryzura ślubna kosztuje nas o wiele więcej zaangażowania ze względu na samą klientkę. Klientka, panna młoda, jest bardziej wymagająca, zdecydowanie. Często poświęcamy na nią więcej czasu. To są właśnie też, tak jak już wspominałam, nie tylko w momencie, kiedy ona siedzi u nas na krześle w salonie, ale też w wiadomościach, w konsultacjach. To jest cały czas toczą się na bieżąco jakieś tam dyskusje, jakieś pytania, odpowiedzi. Ale też w dniu ślubu jakby mamy większą presję, większą odpowiedzialność, bo to jest panna młoda, to jest dzień ślubu, często stosujemy jakieś dodatkowe techniki, no i często te fryzury są po prostu bardziej skomplikowane niż zwykłe fryzury okolicznościowe. No i jeszcze wracając do fryzury próbnej, to jeśli powiedzmy macie za sobą pierwszą próbną i niby jesteście zadowolone, ale coś tam Wam się zmieniło, albo coś chcecie jeszcze innego wypróbować, coś tam Wam chodzi po głowie i powiedzmy, no chcecie przyjść na kolejne czesanie i chciałybyście z tego względu uzyskać jakąś zniżkę, żeby nie płacić drugi raz tej samej ceny. Powiem Wam tak, to jest taka moja porada z perspektywy stylisty fryzur. Generalnie nie tyczy się tylko zniżek przy fryzurze próbnej, ale przy jakiejkolwiek fryzurze, jakichkolwiek zniżek. Jeśli chcecie uzyskać jakikolwiek rabat, powiedzcie szczerze, miło i otwarcie, że na przykład przychodzicie po raz kolejny na fryzurę, w sumie to chcecie, same nie wiecie, jeszcze nie zdecydowałyście się na żadną opcję, chciałybyście coś jeszcze wypróbować, więc może skoro jesteście kolejny raz, to mogłybyście poprosić o jakąś zniżkę. Powiedzcie to po prostu miło i szczerze, bo takie kombinowanie typu a mi się jednak nie podobało, więc ja teraz chcę taniej, w momencie kiedy podobało Wam się wcześniej, a potem jednak stwierdziłyście, że a chyba jednak mi się nie podobało, no to nie jest fajne ani dla Was, ani dla nas i trochę to psuje między nami relacje, bo to już brzmi takim trochę kombinowaniem. Także naprawdę bądźcie szczere i uprzejme, jeśli potrzebujecie rabatu, bo jesteście któryś kolejny raz. My to rozumiemy, wiemy, jakie są koszta przygotowania ślubnego, przygotowania ślubu. Jeśli potrzebujecie, żeby ktoś Wam poszedł na rękę, to po prostu bądźcie uprzejme i bądźcie miłe i na pewno uzyskacie to, czego chcecie. Natomiast zachowaniem aroganckim i roszczeniowym na pewno nie uzyskacie swojego celu. To taka tylko moja osobista rada, bazująca na moich doświadczeniach. Oczywiście ja Wam tylko delikatnie sugeruję, a i tak zrobicie, będziecie się zachowywały, jak będziecie chciały. No dobra, ale dosyć tego gadania o przygotowywaniach, no bo w końcu przychodzi ten dzień ślubu. Mamy już tą próbną, ustaloną, zatwierdzoną. Przychodzimy rano, stosujemy się do zaleceń naszego fryzjera, czyli tam myjemy włosy kiedy trzeba, suszymy jak trzeba, nakładamy co trzeba i przychodzimy na określoną godzinę. Też porada dla Was, to jest bardzo ważne, żeby się nie spóźniać w dniu ślubu. Bardzo Was o to proszę, nie spóźniajcie się w dniu ślubu na swoją umówioną godzinę, a na pewno nie więcej niż 10 minut.
No. W dniu ślubu powtarzamy fryzurę próbną, ale też bądźcie gotowe na to, że ta fryzura nie będzie w 100% oddana dosłownie włosek do włoska, tak jak na próbnej, no bo to są włosy. My musielibyśmy mierzyć chyba linijką albo centymetrem i zapisywać każde pasmo, jakie wybieramy. Fryzura będzie w 95 powiedzmy procentach taka sama, ale to będą różnice niezauważalne jakby gołym okiem dla laika. Te różnice możemy widzieć my na podstawie zdjęć z próbnej, ale tak jak mówię, generalnie efekt powinien być taki sam jak na próbnej i powinniście się czuć tak samo dobrze. Podczas czesania ślubnego ważne jest też, żebyście podpytały, jak założyć welon, jeśli nie zakładacie go jeszcze w momencie czesania. Niech fryzjer Wam pokaże, jak to zrobić, albo najlepiej, jeśli będziecie ze świadkową na przykład i pokaże świadkowej, jak to zrobić, bo wiadomo, że sama panna młoda nie będzie sobie tego welona zakładać. Poza tym, jeśli macie ozdoby do włosów, no to musicie je ze sobą też już przynieść, żeby zostały od razu założone, czy jakiś wianek, czy właśnie jakieś ozdoby biżuteryjne, czy kwiaty. To wszystko już musicie ze sobą mieć. I bardzo ważne jest to, żebyście też w dniu ślubu ubrały na siebie coś rozpinanego. Pamiętajcie o tym, bo później, kiedy trzeba będzie się przebrać w suknię ślubną i zdjąć te ubrania, które macie na sobie, żebyście nie zniszczyły sobie fryzury. A to jest też nie taka oczywista rzecz i wiem, że często dziewczyny o tym nie myślą. I potem jest problem, kiedy trzeba ściągnąć t-shirt na przykład przez fryzurę ślubną, która często jest objętościowa, duża i może się po prostu nam rozburzyć. Także coś rozpinanego koniecznie. Dobra, ja myślę, że wyczerpałam chyba już ten temat takich technicznych porad i przejdziemy sobie do tej części fryzurowej. Porozmawiamy teraz o fryzurach. Jeśli podczas tego mojego gadania nasuwają Wam się jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, ja będę odpowiadać, bo oczywiście być może nie wyczerpałam całego tematu, no bo też patrząc z perspektywy stylistki fryzur, wiele rzeczy wydaje się dla mnie oczywistych, które dla Was nie muszą być oczywiste i mogłam je pominąć. Więc piszcie, ja będę odpowiadać, a teraz zaczynamy o fryzurach. Takich pytań dostałam od Was najwięcej, ale też odpowiedzi na wiele z nich jakby nie należą do Was, tylko do Waszych stylistów fryzur. Jak dobrać fryzurę do rodzaju włosów? To powinien zrobić Wasz fryzjer. On zobaczy Wasze włosy, sobie podotyka, pomaca, zobaczy, jaki styl fryzury Was interesuje i on powinien Wam tą fryzurę dobrać. Także raczej Wy nie powinnyście się tym martwić. Przede wszystkim ważne jest to, tak jak już wspomniałam o inspiracjach, musicie mieć inspiracje, musicie mieć zdjęcia, najlepiej więcej zdjęć, nie jedno, fryzur, które Wam się podobają, jaki styl Wam się podoba, my to chcemy wiedzieć. I widząc, jaki styl Wam się podoba, zadajemy Wam też szereg pytań, czy ta fryzura ma być nisko, czy wysoko, czy na boku, czy centralnie, czy z przedziałkiem na boku, czy z przedziałkiem po środku, czy luźne włosy z przodu, czy grzywka przez czoło, czy grzywka do góry. No to jest cały szereg pytań, które my Wam zadajemy. I na podstawie Waszych odpowiedzi oraz tych zdjęć, które przynosicie, dobieramy fryzurę, która będzie idealna dla Was. Także jeśli macie włosy bardzo grube, bardzo ciężkie, czy też w drugą stronę, bardzo cienkie i rzadkie, albo mocno kręcone, to jakby Jak je upniemy, to już powinno leżeć w naszych rękach, w rękach stylistów fryzur. Generalnie nie ma raczej czegoś takiego, że jak macie jakiś określony typ włosów, to jakaś fryzura bardzo nie jest dla Was i kompletnie powinniście o niej zapomnieć. Typu, nie wiem, że ktoś ma na przykład bardzo długie i bardzo gęste włosy, no to nie może mieć loków, bo mu się rozprostują. To są takie stereotypy, ale zawsze w jakiś sposób można tą fryzurę dopasować, bo może rzeczywiście na bardzo długich, bardzo gęstych włosach loki mogą trochę oklapnąć, ale to nie znaczy, że to będzie źle, bo one mogą być wtedy nie lokami, a powiedzmy falami i też będą to rozpuszczone włosy i w jakiś tam sposób właśnie zakręcone. Tak samo powiedzmy, kiedy są, nie wiem, no bardzo cienkie włosy i one nie mogą być rozpuszczone. No mogą być rozpuszczone, trzeba będzie je odpowiednio wymodelować. Może nie będzie to taki wymarzony efekt, jaki Wy sobie wyobrażacie oczami wyobraźni, gdybyście miały te włosy powiedzmy 3 razy grubsze, ale jakiś tam efekt zawsze da się uzyskać i my zawsze też jesteśmy w stanie Wam doradzić, jak optymalnie to zrobić, żeby to było ładnie. Poza tym cienkie włosy też można zagęścić, już pominąwszy ten fakt. Także jakby na Waszym miejscu ja nie zaczynałabym od myślenia o tym, bo tak naprawdę to i tak my wszystko Wam doradzimy na fryzurze próbnej. Wy zastanówcie się tylko, o czym marzycie. I jeśli osoba o super cienkich, krótkich włosach marzy o burzy loków długich, no to my wtedy doradzamy dopinki. Jeśli ktoś marzy o romantycznym upięciu, a ma powiedzmy znowu cienkie włosy, no to będziemy pracować na wypełniaczach. Jeśli ktoś ma na przykład bardzo kręcone włosy, puszące się i boi się tego, no to też jakieś są tam na to metody, żeby te włosy poskromić. To wszystko jest bardzo indywidualna też kwestia i nie ma jakby generalnych zasad, więc my musimy Wasze włosy zobaczyć i wtedy jesteśmy w stanie Wam pomóc. Ale powtarzam po raz kolejny, o to się nie martwcie, Wy musicie wiedzieć, czego chcecie i to jest najważniejsze. Tutaj w temacie właśnie loków i fal, o które bardzo często się obawiają dziewczyny, panny młode, czy fale przetrwają całą noc, załączę Wam za chwilę tutaj screena, właśnie komentarz od mojej jednej z ostatnich klientek, która też bardzo się obawiała, że fale jej nie przetrwają, a były jej największym marzeniem, ja ją do nich przekonałam i widzicie, jak to się skończyło, bardzo dobrze. Także naprawdę czasami nie warto słuchać tego, co mówią wszyscy naokoło, kiedy Was straszą, że o, dla Waszych włosów taka fryzura na pewno nie, albo do Waszej sukni na pewno nie, albo powinniście tak, powinniście tak. Olejcie to, tak jak Wy chcecie. Po prostu to, co Wy chcecie, to powiedzcie, że chcecie i znajdziemy sposób na to, żebyście to dostały. Żebym się też nie zagalopowała trochę, żebyście mnie dobrze zrozumiały. Nie namawiam Was do tego, żebyście się upierały za wszelką cenę przy swoim, ale tą osobą, której zdanie ma się dla Was liczyć, jest stylista fryzur. Nie babcia, ciocia i tam dziadek Staś, tylko stylista fryzur, bo my wiemy, co zrobić, żeby Wasza wizja miała sens i żeby to było jednocześnie takie, jakie sobie wymarzyłyście, ale pasujące do Waszych włosów i do Waszej stylizacji, no i w ogóle. Także stylistów fryzur słuchajcie ich porad, bo my chcemy dla Was dobrze i zawsze doradzimy tak, że to się wszystko skończy dobrze.
Właśnie bardzo sporo dostałam takich pytań, jakiej fryzury nie da się wykonać na grubych włosach, jakiej się nie da na kręconych, jakiej się nie da na cienkich. No to jeszcze raz to powtórzę. Każdą fryzurę w jakimś stopniu da się zrobić, to nie zawsze będzie idealna fryzura, jaką macie na inspiracji, ale fryzura w tym stylu. Więc niezależnie od typu Waszych włosów, my dopasujemy fryzurę, która Wam się podoba, do typu Waszych włosów i to zawsze będzie jakiś tam ten kompromis. No. <laughs> Bardzo fajne pytanie, w co warto zaopatrzyć się na czas wesela do poprawek. Generalnie w większości sytuacji nie powinno być potrzeby poprawek fryzury podczas wesela, ale jeśli chcecie się w coś zaopatrzyć, to miejcie przy sobie grzebień lub szczotkę i malutki lakier do włosów. I to są dwie rzeczy, które w zasadzie powinny Wam wystarczyć w jakichś takich skrajnych przypadkach. Grzebień i szczotka to w przypadku raczej włosów właśnie rozpuszczonych. Ja często zalecam moim klientkom, że jeśli już pod koniec gdzieś tam na imprezie włosy zaczynają się robić stronki, czy jakieś takie, wiecie, no jak się tańczy, jak się rusza, to tam włosy żyją, te włosy nie są skorupą zalakierowaną, tylko żyją, więc jak się coś z nimi zaczyna dziać, to zawsze lepiej je przeczesać i wtedy po prostu może troszkę się rozprostują, wciąż będą ładne, ale będą takie właśnie bardziej wyczesane, będą znowu taflą. Natomiast lakier zawsze fajnie się sprawdzi, jeśli na przykład macie luźne kosmyki przy twarzy i można je przylakierować, jak tam zaczną się gdzieś rozprostowywać, albo grzywkę przylakierować, żeby się nie kleiła do czoła. Także no, lakier i szczotka i myślę, że nic więcej nie powinno Wam być potrzebne. Wiecie co, ja chyba wyczerpałam już ten temat, a przynajmniej odpowiedziałam na wszystkie pytania, jakie mi wysyłałyście i nie przychodzi mi nic więcej do głowy w tej chwili, co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć. Myślę, że najważniejsze rzeczy już tutaj mamy. Także jeśli jeszcze coś przyszło Wam do głowy, tak jak już wspomniałam, to piszcie mi w komentarzu i na pewno odpowiem na Wasze pytania i mam nadzieję, że dzisiejsze vademecum wiedzy Wam się przyda i że dowiedziałyście się czegoś nowego i że skorzystacie z niego, że ułatwi Wam te przygotowania właśnie do Waszego dnia ślubu. No to co? To niedługo widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!